Ej, kurde, Bruce dobrze zagrał znowu. Widzowie, przypieprzyłem Oli. On dalej może to wygrać jakoś dziwnym sposobem.
Chwila, poradzę sobie. A, dobra. Nie wiem. Fajny. Nie wiem, no, co to ma być?
Chcesz przeanalizować? Bo to bardzo szybko miałeś przewagę dużą.
Nie, kurwa. Ja chcę przeanalizować, dlaczego co chwilę gram czarnymi jebanymi figurami.
<laughs> Ale grasz białymi, kurde.
To bym mógł przeanalizować. Czy to jest pat? Chłop strasznie pata próbuje dać. Ty wiecie, że liczyłem.
I tym miłym akcentem, moi drodzy, zakończyliśmy tą piękną przygodę na dzień dzisiejszy. Dziękuję bardzo, jeżeli ktoś jeszcze nie założył wojownika.